Wojna to jest zupełnie, bo człowiek musi być czasem z przymusu, albo tchórzem, albo bohaterem <laughs> na tym. A w takiej sytuacji często się znajduje. Bo albo pan wyjdzie, albo z tego nie wyjdzie.
1 września 1939 roku mosty w Tczewie oplecione były pajęczyną przewodów i ładunków wybuchowych. Stacjonujący tutaj polscy saperzy z 2. Batalionu Strzelców mają wyraźny rozkaz. W przypadku rozpoczęcia działań wojennych natychmiast wysadzić mosty. Nad ranem z pobliskich Prus Wschodnich nadlatuje eskadra sztukasów porucznika Dileja z pierwszego pułku bombowców nurkujących. O 4:40 rozpoczyna się bombardowanie, którego celem jest zniszczenie polskich saperów i niedopuszczenie do wysadzenia mostów. 2 minuty później, o 4:42, na śpiący Wieluń spadają pierwsze bomby. Samoloty z 76. Pułku Bombowców Nurkujących Luftwaffe pod dowództwem kapitana Ziegela traktują bezbronne miasto niczym poligon doświadczalny. Potrzebują jedynie kilkunastu minut, aby 75% miasta zamienić w ruinę. 1200 mieszkańców Wielunia nie obudziło się już nigdy. 5 minut później, o 4:47, Schleswig-Holstein otwiera ogień ze swoich dział do polskiej składnicy tranzytowej na Westerplatte. Tak rozpoczyna się II wojna światowa, która w ciągu 6 lat trwania pochłonie 60 milionów ofiar.
A więc wojna. Dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy. Wszyscy jesteśmy żołnierzami. Musimy myśleć tylko o jednym. Walka aż do zwycięstwa.
Na Polskę, zgodnie z planem Fall Weiss, ruszyła prawdziwa nawałnica. 1 850 000 żołnierzy. 72 dywizje Wehrmachtu podzielone na dwie armie, północ i południe, natarły w czterech kierunkach. Z północy w kierunku na Działdowo i Mławę, z północnego zachodu na Chojnice, z południowego zachodu na Wieluń, Łódź, Częstochowę oraz z południa na Śląsk i Kraków.
Niemiecki nalot okazuje się skuteczny. Bomby niszczą instalacje saperskie łączące poszczególne materiały wybuchowe założone na moście. Dla Niemców most jest niezwykle ważny. To właśnie tędy zamierzają przeprawić swoje oddziały na drugą stronę Wisły. Dlatego równolegle z bombowcami wysyłają z leżącego wtedy w Prusach Wschodnich Malborka pociąg pancerny. Rozkaz jest prosty. Zająć most w Tczewie. Na drodze niemieckiej machiny wojennej stają polscy kolejarze z pogranicznego Szymankowa. Kierują pociąg na ślepy tor i wysadzają go. W tym czasie żołnierzom udaje się naprawić uszkodzone kable. O godzinie 5:30, godzinę po niemieckim nalocie, Polacy wysadzają most. Szymankowscy kolejarze płacą najwyższą cenę. Wściekli Niemcy mordują ich wszystkich razem z rodzinami. Jest to prawdopodobnie pierwsza egzekucja dokonana na polskich cywilach w czasie II wojny światowej.
Przyszedł moment, że się musiałem pożegnać z rodzicami. Szedłem na wojnę. Ojciec nie miał sił mnie odprowadzić, nie chciał, może za bardzo był wzruszony, a matka mnie kilka, 100-200 metrów odprowadziła jeszcze na ulicę. I szedłem, to już była około 10 godzina, szedłem ulicą Chmielną sam, słychać było tylko podkute moje buty, bo żołnierskie buty były podkute gwoździami. Jak się obejrzałem do tyłu, to widziałem sylwetkę matki, która stała w oddali i nie przypuszczałem, że matkę zobaczę dopiero po 10 latach.
Walki toczą się prawie na całym pograniczu polsko-niemieckim. Niemcy przeprowadzają dwa natarcia na Westerplatte. Polscy żołnierze odpierają je, zabijając ponad 100 napastników. Sami tracą jedynie 4 żołnierzy. W Gdańsku zaatakowany zostaje budynek Poczty Polskiej. Oddziały Policji Gdańskiej oraz siły SS Heimwehr Danzig używają artylerii, a także wozów pancernych. 60 pocztowców jest przekonanych, że na odsiecz im idzie armia Pomorza. Odpierają ataki przez cały dzień, do chwili, gdy zirytowani oporem Niemcy podpalają budynek, używając miotaczy ognia.
Na północy pod Mławą Niemców zatrzymuje 20. Dywizja Piechoty okopana w 45 betonowych bunkrach. Atak niemiecki na kilka dni zostaje sparaliżowany. Również oddziały Armii Pomorze pod Chojnicami skutecznie blokują natarcie oddziałów niemieckich. Po południu generał Grzmot-Skotnicki wydaje nawet rozkaz do przeciwnatarcia. Pod Krojantami 18. Pułk Ułanów zatrzymuje atak niemieckiej 20. Dywizji Zmotoryzowanej. Determinacja i zawziętość Polaków wzbudzają wśród żołnierzy niemieckich prawdziwy popłoch. Hitlerowcy uciekają w panice przed polskimi ułanami. Ta szaleńcza szarża kończy się jednak śmiercią połowy polskich kawalerzystów. Martwy pada również ich dowódca, pułkownik Kazimierz Masztalerz.
Pod Mokrą Wołyńska Brygada Kawalerii staje naprzeciw całej niemieckiej dywizji pancernej generała Reinharda. Siła Niemców jest przytłaczająca, ale Polacy wspierani ogniem pociągu pancernego Śmiały odpierają tego dnia 4 ataki, niszczą 50 czołgów i zabijają ponad 1000 niemieckich żołnierzy. Jedna tylko załoga działa, kaprala Leonarda Żłoba, niszczy 14 niemieckich pancernych pojazdów, zanim sama nie zostanie rozbita. Jej dowódca, jako pierwszy polski żołnierz tej wojny, zostanie odznaczony orderem Virtuti Militari. Podporucznik Morawski po rozbiciu dwóch czołgów rusznicą wskakuje na trzeci jedynie z wisem w dłoni i przez otwarty właz strzela do niemieckiej załogi.
Pierwszy w tej wojnie niemiecki samolot zestrzeliwuje pod Toruniem podporucznik Stanisław Skalski. Skalski nie tylko ląduje obok zestrzelonego wroga, ale także bierze do niewoli niemiecką załogę. Z lotnisk polowych w Zielonce i Poniatowie startuje Warszawska Brygada Pościgowa. Udaje im się dwa razy rozproszyć potężne bombowe ataki na Warszawę. Niemcy tracą 14 samolotów. Pułkownik Leopold Pamuła strąca dwa niemieckie samoloty. Nagle kończy mu się amunicja. Pułkownik jednak nie rezygnuje z walki. Kolejny wrogi samolot po prostu taranuje, a sam chwilę wcześniej wyskakuje ze spadochronem. Po bezpiecznym wylądowaniu wraca na swoje lotnisko i ponownie startuje do walki. Atakowani hitlerowcy często w popłochu zrzucają bomby gdzie popadnie. Dlatego też najwięcej ofiar jest wśród ludności cywilnej. Niemcy już od pierwszego dnia nie przebierają w środkach. Zaczynają mordować ludność cywilną w Gdańsku, na Pomorzu i Śląsku. Szczególną nienawiść okazują działaczom polskich organizacji. Mordują wraz z nimi całe rodziny. 1 września w egzekucjach giną mężczyźni, kobiety i dzieci.
1 września 1939 roku w piątek o świcie Polska stała się pierwszym państwem europejskim, które przeciwstawiło się zbrojnie niemieckiej nazistowskiej agresji. I nie tylko niemieckiej. Już od 1 września nawigacyjnej pomocy samolotom niemieckiej Luftwaffe udzielały radiostacje sowieckie, najbliższego wtedy sojusznika Rzeszy Niemieckiej. Kiedy 17 września doszło do zbrojnej agresji Związku Sowieckiego, w ogniu stanęły już wszystkie granice Rzeczpospolitej łącznej długości 5,5 tysiąca kilometrów. Od pierwszego do ostatniego dnia II wojny światowej Polska była pierwszym i najwierniejszym do końca aliantem.
Dwóch obok mnie stojących kapitanów zawodowych do niego i mówię: panie pułkowniku, to my na Berlin. A na to on tak spojrzał na nas trochę z politowaniem i mówi tak: panowie oficerowie, dla waszej wiadomości podaję, że przewaga liczebna nieprzyjaciela i ogniowa jest tak wielka, że będziemy się cofali. Będziemy się cofali do Wisły i za Wisłę. W końcu nastąpi zwycięstwo. Nie wiadomo tylko, czy ludność cywilna taki sposób prowadzenia wojny wytrzyma.
O 5 rano ciszę rozrywają salwy artylerii. Ruszają czołgi i piechota. Niemieckie zgrupowanie pancerne 14. Armii usiłuje przedostać się na tyły polskiej Armii Kraków. Na pomoc oddziałom Korpusu Ochrony Pogranicza z zadaniem powstrzymania hitlerowskiego ataku rusza brygada pancerno-motorowa pułkownika Maczka, która zawzięcie walczy z całym niemieckim 23. Korpusem Pancernym, niszcząc 50 czołgów. 7 z nich działkiem przeciwpancernym rozbija kapral Wincenty Dziechciarz, aby potem, zasypany pociskami, zginąć wraz z załogą. Polskich żołnierzy wspiera pociąg pancerny numer 51, który jednak po południu uszkodzony musi wycofać się z walki. Polaków wspierają także okoliczni mieszkańcy. We wsi Wysoka nocą podpalają cysterny z paliwem. W potężnym wybuchu wylatują w powietrze hitlerowskie czołgi oraz żołnierze dywizji górskiej. Wracający później z frontu Niemcy zemszczą się, spalą wieś i rozstrzelają kilkunastu jej mieszkańców.
Polacy również prowadzą działania odwetowe. Gdy Wehrmacht wraz z mniejszością niemiecką niszczą Leszno, dowódca Wielkopolskiej Brygady Kawalerii generał Abraham wydaje rozkaz ataku na niemiecką Wschowę. Polacy wdzierają się na terytorium III Rzeszy, palą kilka miejscowości, docierają do rogatek Wschowy i ostrzałem artyleryjskim niszczą niemieckie koszary w mieście. Jednak w polskiej obronie następują pierwsze pęknięcia. Na północy Niemcy docierają pod Ostrołękę. W korytarzu pomorskim Wehrmacht spycha armię Pomorze na przedmoście bydgoskie. Marszałek Śmigły-Rydz nakazuje armii Łódź wycofanie się na główną linię obrony nad rzekę Widawkę. Ciężko walcząca, zagrożona rozbiciem armia Kraków cofa się na linię Warty. Niestety Niemcy przekraczają rzekę wcześniej. Wehrmacht wkracza do Żywca, Nowego Targu i Oświęcimia. Armia dostaje rozkaz wycofania się w okolice Krakowa. Podczas transmisji radiowej z obrad nadzwyczajnego posiedzenia polskiego parlamentu premier Sławoj Składkowski oświadcza: Zostaliśmy zaatakowani, więc walczymy. Narzuconą nam wojnę wygramy, bo nauczył nas Józef Piłsudski, jak się zdobywa niepodległość i jak się jej broni. Deklarację lojalności składają przedstawiciele mniejszości, Ukraińców i Żydów. Parlament wprowadza zmiany w prawie pozwalające im służyć w polskim wojsku. Marszałek Senatu Bogusław Miedziński mówi: Nie ma ceny na ziemię polską i honor Polaków. Nie ma siły, która by te dwa skarby najwyższe potrafiła nam wyrwać. To ostatnie posiedzenie demokratycznie wybranego parlamentu niepodległej Rzeczypospolitej. Następne odbędzie się dopiero za 50 lat.
Początkowo dzień upływa na utarczkach z niemieckimi patrolami. Po południu następuje nagły atak niemieckich bombowców nurkujących. Podporucznik Kręgielski tak wspomina ten dzień.
Tuż po godzinie 18 nadlatują dwa dywizjony, które zrzucają kilkadziesiąt ton bomb. Efekt jest piorunujący. Koszary i wartownie pływają od wybuchów. Wartownia numer 5, trafiona bezpośrednio, została zniszczona z niemal całą załogą. Koszary zostały trafione dwukrotnie. Zniszczone zostały 4 nowoczesne moździerze porzucone na stanowiskach przez żołnierzy. Przerwana została łączność między placówkami. Żołnierze są wstrząśnięci i niewiele brakuje do wybuchu paniki. Samowolnie opuszczają swoje stanowiska obsady placówek elektrownia i fort. Po nalocie nad Westerplatte unosi się 100-metrowa ciężka chmura dymu i kurzu, która przesłania wszystko. Niemcy sądzą, że na Westerplatte nikt nie przeżył. Sucharski jest w ciężkim szoku. Wstrząśnięty wydaje rozkaz spalenia tajnych dokumentów. Kapitulacja wydaje się już tylko kwestią minut. Major wydaje rozkaz wywieszenia białej flagi na dachu koszar. Zauważają ją pośród dymu na pancerniku Schleswig-Holstein. Do kompanii szturmowej zostaje przekazany meldunek. Nicht schießen, warte, weiße Flagge auf Westerplatte. W tym czasie kapitan Dąbrowski wzburzony rozkazuje natychmiast ją zerwać. Major Sucharski na wieść o zerwaniu flagi dostaje ataku nerwowego. Na polecenie Dąbrowskiego porucznik Grodecki wraz z lekarzem kapitanem Słabym krępują na łóżku swego dowódcę.
Major dostaje zastrzyk uspokajający. Oficerowie na polecenie Dąbrowskiego składają przysięgę, że nie zdradzą przed załogą faktu, iż Sucharski nie wytrzymał psychicznego napięcia.
Sytuacja w składnicy niemal wymyka się spod kontroli. Kapitulacji chce również część żołnierzy. Kapitan Dąbrowski uznaje to za bunt i nakazuje rozstrzelanie najbardziej aktywnych. Sytuacja zostaje opanowana. Wieczorem Polskie Radio nadaje komunikat. Westerplatte broni się nadal. Wódz naczelny pozdrawia bohaterską załogę. Pod Mławą niemieckie siły wciąż próbują zmiażdżyć skuteczny opór Polaków. Niemcy rzucają do walki bombowce nurkujące oraz czołgi, które trafione polskim ogniem płoną wraz z załogami przed liniami obrony. Ale wieczorem, na wschód od Mławy, pod Rzęgnowem, po dwugodzinnym ostrzale artyleryjskim, hitlerowcy siłami całego korpusu przełamują polskie linie obrony i wychodzą na tyły pozycji mławskiej. 79. Pułk Piechoty nie daje rady powstrzymać Niemców. Dowództwo polskie zaczyna się orientować, że te pozycje da się utrzymać najdłużej przez 24 godziny.
Po tym silnym bombardowaniu, po tym dwugodzinnym czy trzygodzinnym, bo to do południa prawie na tym, potem sobie wyszli tak jakby już nas wykończyli, to znaczy, że już tam zasypali nas ogniem w ten sposób, że my już jesteśmy zdolni do obrony. A ponieważ u nas był rozkaz, że nie wolno strzelać do nadchodzących, aż dojdą do tych drutów kolczastych. Dopiero jak oni druty kolczaste chcieli przecinać te druty kolczaste, to myśmy dopiero rozpoczął się boczny ogień CKM-ów, tych ciężkich karabinów maszynowych, a ponieważ od maja to były ćwiczenia, to byliśmy wstrzelani. Także ogień był bardzo celny i dlatego najwięcej zginęło ich według mnie pierwszego dnia.
Kompania forteczna Węgierska Górka kapitana Semika przez 20 godzin odpiera natarcie całej niemieckiej dywizji piechoty, mając do dyspozycji 70 żołnierzy i 5 dział. Niemcy używają specjalnych grup szturmowych z saperami i miotaczami płomieni, ale ich ataki załamują się w krzyżowym ogniu polskich CKM-ów. O godzinie 19 wobec groźby okrążenia i braku amunicji Polacy dostają rozkaz odwrotu. Dociera on jednak tylko do jednego z fortów. Pozostałe nie mają łączności, nic nie wiedzą o rozkazie. Będą się jeszcze bronić kilkanaście godzin.
Niemcy walkę z 70 polskimi żołnierzami okupili stratą 500 zabitych i rannych. Rozwścieczeni hitlerowcy i dywersanci zabijają kilku poddających się polskich żołnierzy. Jedynie załodze fortu Wąwóz uda się w nocy przeniknąć przez okrążenie wroga i przebić w kierunku polskich pozycji.
W Londynie w parlamencie premier Anglii Chamberlain wygłasza przemówienie informujące o podjętych wysiłkach na rzecz przywrócenia pokoju. Opozycja ostro krytykuje rząd za dotychczasową bierność wobec agresji na Polskę. Lord Halifax zawiadamia Francję, że Wielka Brytania wypowie wojnę Niemcom 3 września o godzinie 10 rano. Francuzom ten termin nie odpowiada. Odmowę argumentują m.in. wciąż trwającą mobilizacją i brakiem osłony powietrznej. W tej sytuacji rząd Wielkiej Brytanii decyduje się działać sam. Tymczasem w Polsce hitlerowcy dokonują egzekucji ludności cywilnej. Swoją gehennę rozpoczyna pierwszych 200 więźniów obozu koncentracyjnego w Stutthofie.
Drugiego dnia wojny dla wszystkich stawało się jasne, że będzie to wojna inna od wszelkich dotychczasowych, że będzie to wojna o straszliwym, totalnym charakterze, że będzie to wojna, jak mówiło o tym, choćby terrorystyczne naloty bombowe na Wieluń czy na Warszawę, osadzenie pierwszych więźniów w niemieckim obozie koncentracyjnym, Stutthof, pierwsze egzekucje masowe dokonywane na ludności cywilnej nie tylko przez SS-manów, ale także przez żołnierzy Wehrmachtu, że będzie to wojna, w której będą łamane wszelkie umowy międzynarodowe i wszelkie normy międzyludzkie. Najlepiej mówi o tym fakt, iż z gigantycznej liczby polskich strat w II wojnie światowej, z ponad 5 milionów ofiar, 300 do 400 tysięcy to straty żołnierzy. Ogromna większość to straty niewinnej, bezbronnej ludności cywilnej.